No witajcie, moi kochani. Słuchajcie, ja dzisiaj jest trzeci październik, więc tutaj jest y, y, święto w Niemczech. Święto, oni wiecie, połączyli się, mur berliński padł. No i Niemcy świętują. Mamy wolne, mamy wolne, ale ja mam cały czas wolne, słuchajcie. <laughs> To nie dlatego, że ktoś mi tam mówił, że pewnie na zasiłku jesteś i w ogóle. No nie, kochani, nie. Jak się ma dom i się ma ogród i ma się takie dochody, to niestety szkoda, to chętnie bym jeszcze sobie brała zasiłek, bo jakby mi dawali, to dlaczego nie? To dlaczego nie? No ale aż tak durni Niemcy nie są. A szkoda, a szkoda. Bo w końcu, e, wiecie, jak rozdają Niemcy, to czemu nie brać? No ale mi się niestety nie należy, nie należy mi się, kochani. Dobra, a teraz do rzeczy. Chcę wam pokazać mój ogródek. Słuchajcie, dzisiaj było zimno w nocy. Nie wiem ile, bo ja, zobaczcie, tam są te moje okna dachowe. I to jedno, to jest moja sypialnia, nasza sypialnia. I ja często otwieram sobie wieczorem e, okno, tak bardzo szeroko i zasypiam, prawda? I jak jestem sama, to słuchajcie, budzę się tak o północy. Jest mi tak strasznie zimno, bo dzisiaj było, nocka była tak zimna, że sobie nie wyobrażacie. No i wiecie, człowiek pod kołdrą, cieplutko i teraz trzeba wstać, żeby zamknąć to okno. No i tak wiecie, z trudem, bo ja bardzo dobrze sypiam, ale jest, czuję, że taki, wiecie, jest taki rześki powiew na twarz. Dobra, wstaję, zamykam to okno, patrzę na niebo, a tutaj co ja widzę? Słuchajcie, plejadę gwiazd, ale jakich takich prawdziwych gwiazd, tych świecących gwiazd na niebie. Po prostu, no cudo, cudo. Ja czegoś takiego nie widziałam w Warszawie, bo w Warszawie <laughs> nie sypiałam, wiecie, nie miałam dostępu do okna dachowego. Te okna dachowe, no to jest, po prostu to jest coś cudownego, bo czy wy chcecie, czy wy nie chcecie, patrzycie się w niebo i widzicie cudo. I pięć minut patrzyłam się, słuchajcie, wszystkie, wiecie, te układy gwiazd widać. Mały wóz, duży wóz, inne układy gwiazd, na, które bardzo dobrze zna mój mąż, bo on bardzo lubi się tymi rzeczami zajmować i zawsze opowiada mi o gwiazdach, które widzimy, jak wie-, wychodzimy na wieczorny spacer. No ale wiecie, ja tak bardzo interesujące to jest, no ale już mojemu mężowi zostawiam to, Te gwiazdy, nazwy, układy, to jest jego pole popisu. Ja mam inne, <laughs> więc nie chcę, wiecie, trzeba o mózg też dbać, żeby dobre procesy myślowe w nim zachodziły i nie trzeba go zbędnymi informacjami e, nadwyraż, <laughs> nadwyrężać. No więc ja zostawiam tą sferę mojemu mężowi, bo on ma chyba dużo pojemniejszy mózg niż ja, niż mój. A ja mam tyle w głowie, tyle rzeczy, że już tam nie ma miejsca na inne. No ale, kochani, co ja teraz robię? Zobaczcie, na moim tarasiku jeszcze jest, oczywiście tam widzicie, jest <clears throat> hamaczek. No podejdziemy sobie, usiądziemy na hamaczku. Na hamaczku sobie usiądziemy. A czemu nie? Może zrobimy to w ten sposób. Ja sobie tutaj zawsze wietrzę. Zobaczcie, ręczniki sobie tutaj, bo jest taki fajny przewiew. Zawsze sobie wynoszę z rana, żeby to wszystko mi się przewietrzyło. I wystawiłam sobie rower. Słuchajcie, zobaczcie, mój rower już tam stoi, bo wiecie, że ja jestem rowerowa. No i dosyć ciepło się ubrałam, bo jest zimno, jest dalej zimno. Ale wiecie, się ubrałam tak na cebulkę, więc pojadę sobie na chwilę. A gdzie pojadę, to dowiecie się w kolejnym odcinku, ale będzie interesująco, kochani, interesująco. Ja sobie tutaj z tego... O, to zobaczcie sobie, jak się dzisiaj ubrałam. Nowe dżinsy, takie zwężane u dołu. Bardzo lubię te moje buciki, bo są cieplutkie. Widzicie? Tam stoją kolejne. <laughs> Może wam pokażę. Gdzie lepiej widać. O, takie buciczki mam. Adidasy cieplutkie, Kappa, firmy Kappa. Nowe dżinsy. Tutaj taką kurteczkę, tutaj mam golf. Ja lubię, jak mi jest tak cieplutko, uwielbiam, chociaż powiem wam, że w Warszawie ja marzyłam o tym, żeby już padał deszcz, bo dla mnie to tam był, było po prostu upalnie. Wiecie, ja większość czasu spędzałam na rowerze, więc to słońce dawało jak nie wiem, więc dla mnie jak wstawałam i widziałam, że niebo jest pochmurne, to cieszyłam się, ale rzadko kiedy było tam niebo pochmurne. Nawet jak z rana było, to wieczorem znowu wstawało słońce. To wieczorem, to za chwilę, za jakąś godzinę znowu to słońce wychodziło i prażyło jak nie wiem. Zwłaszcza, wiecie, jak w Warszawie jest, żeby przejechać rowerem z jednej strony ulicy na drugiej w centrum, no to to jest, wiecie, jedna strona jest tam dwupasmowa dla aut w jednym kierunku, potem jest y, ulica, gdzie jeżdżą tramwaje, też jest dosyć szeroka i każdy z tych odcinków ma y, wiecie, tą sygnalizację świetlną. Więc słuchajcie, jak tutaj się włączało mi czerwone, to tam już było, nie, zielone, kiedy mogłam przechodzić, to tam już było czerwone, więc trzeba było na dwa etapy najczęściej tą ulicę zrobić i przy takim prażącym słońcu to była masakra, więc ja już potem tam jeździłam pod takim kątem, gdzie nie muszę takich skrzyżowań, wiecie, przejeżdżać, że nie muszę stać długo na światłach, bo to była masakra. Ja się tak opaliłam, pomimo że te filtry, patrzę, czy nie ma, bo chciałam wam pokazać, jakie filtry używam, no to i tak, no teraz już może tak nie widać, ale byłam bardzo opalona, bardzo. No, zjadłam sobie śniadanko, mój mężunio też jest. Wczoraj w ogóle byliśmy na wyjeździe cały dzień, oboje. Wróciliśmy późno i słuchajcie, ja poszłam spać chyba o dwudziestej pierwszej, to już spałam, ale tak o pierwszej w nocy się obudziłam właśnie, żeby to, to, to okno zamknąć. I no tak nie wiem, chyba z godzinkę sobie poleżałam i potem znowu zasnęłam. I wstałam chyba dzisiaj tak około wpół do dziesiątej może. Także słuchajcie, to chyba to całe, całe zmęczenie wychodzi po tym całym, po pobycie w Polsce. Bo to jest <laughs> to, co tam się działo i dzieje, no to w ogóle no, mentalnością jest tak inne od Niemiec. Niby to są sąsiedzi, Polska i Niemcy, a to są dwa inne kraje, jeśli chodzi o mentalność, o taki spokój. Naprawdę muszę Wam dużo rzeczy opowiedzieć. A teraz robimy, pokażę Wam trochę moich kwiatków, które jeszcze, które jeszcze kwitną. Róże na przykład. Zobaczcie, tutaj są moje sowy. Ta sowa to zawsze tańczy jak chce, widzicie? Ta sowa to jest z netto, ona nie chce stać. Przez wiatr zawsze opada, więc ja ją tutaj w ten bukszpan wkładam i też się fajnie prezentuje. I zobaczcie, co u mnie jeszcze wyrosła. To przez ptaki posiane. Widzicie? <laughs> Bratki. Dzisiaj mamy trzeciego października, u mnie jeszcze bratki są. Lawenda mi tutaj ten... Tutaj tą, o to muszę bardziej zadbać o tą część, tutaj gdzie mam lawendę. Tutaj mam takie kwiaty fioletowe, do których bardzo przylatywały pszczoły, wiecie, takie jak gdyby, widać zresztą, zobaczcie, ile tutaj nektaru jest na tych, widzicie? I jednym już tak bardzo przekwitły, ale wydaje mi się, że to są jakieś nasiona, więc nie wiem, czy je tak przyciąć. Muszę sobie popatrzeć, a może wy znacie te kwiatki. Więc dajcie znać. No o ten, tutaj o, o tą część to muszę sama zadbać. Tutaj mam jeszcze róże.
Które cały czas nie poddają się i kwitną. To są chyba, to jest ta róża tej y, Elizabeth. Königin Elizabeth się nazywa tak. I tutaj są jeszcze pąki. Tu jeszcze będzie mi kwitła. Tutaj mam jabłuszka. Zobaczcie, ile chyba ja będę musiała zerwać. Chociaż one jeszcze fajnie rosną. I gdzieś do koszyka przełożyć, żeby mi już tak doszły w koszyczku. Będzie pyszne ciasto z jabłkami. Tutaj mam zalbaj.